Cześć! Prawdopodobnie nie myśleliście nigdy o barku jako o koniecznym elemencie wyposażenia waszego wnętrza, jednak patrząc na czas, jaki teraz mamy, czyli taki świąteczno-sylwestrowo-karnawałowy, przerobienie nieużywanej szafki na podręczny barek może okazać się bardzo dobrym pomysłem. Zobaczcie. Ale tradycyjnie, zanim przejdę do pierwszego kroku, zapraszam na zakupy. Zaczniemy od drewnianych elementów. Najpierw wezmę deskę sosnową i sklejkę liściastą. Do zakupów dokładam również farbę, wkręty, a na koniec wezmę jeszcze kolorowe oświetlenie L E D, bo do głowy wpadł mi pewien ciekawy pomysł. Zaraz będę malować szafkę, ale zanim to zrobię, najpierw muszę pozbyć się niepotrzebnych elementów. W tym przypadku nie przyda mi się więcej ta półka. Wyjmę też szufladę, którą przed malowaniem trochę się zajmę. Planuję wyciąć w niej otwór, a w jakim celu i co dalej z nią będzie, zobaczycie za chwilę. Stanowisko do malowania mam już przygotowane. Jak widzicie, będę malować tutaj w środku. Na zewnątrz pogoda niekoniecznie sprzyja, dlatego zostanę tu, gdzie jestem. Ale oczywiście zanim zabiorę się za malowanie, muszę powierzchnię dokładnie odtłuścić. Całość postanowiłam pomalować na czarno. Nakładam dwie warstwy farby. Druga warstwa położona. Teraz poczekam, aż szafka wyschnie i w międzyczasie zajmę się przygotowaniem kolejnych potrzebnych elementów. No to teraz pora przygotować sobie miejsca na kieliszki. Na kawałku sklejki przygotuję sobie równe odległości, w których następnie zrobię otwory. Otwory odrysowuję nieco większe niż podstawa mojego kieliszka, wiadomo, po to, żeby swobodnie przechodziły, jakie tam umieszczę. Pozostało mi jeszcze dorysować takie, nazwijmy to korytarzyki, przez które będę mogła wkładać i wyciągać swoje kieliszki. Jak już je odrysuję, to zabieram się za robienie otworów. Miejsce na kieliszki jest już gotowe. Zrobiłam dwa rzędy po to, żeby więcej się zmieściło. No i co? Pozostało mi przygotować jeszcze miejsce na butelki. Myślę, że taka sosnowa deska mi w zupełności wystarczy. A to wszystko po to, żeby butelki dobrze trzymały się na swoim miejscu w szafce. Najpierw zaznaczam miejsca w równej odległości, których wywiercę otwory, a następnie przetnę deskę na pół. Oba elementy są już gotowe, teraz muszę je dokładnie wyszlifować, a następnie zajmę się malowaniem. Myślę, że też pomaluję je na czarno.
Pora wrócić do szuflady. Jak wcześniej widzieliście, przygotowałam otwór, jest już pomalowana, ładnie wyschło wszystko. Mogę montować ten kawałek pleksji, który mam docięty na wymiar. Spróbuję zamontować go na wcisk. Mam nadzieję, że to wystarczy. Teraz wycinam elementy ze sztucznej skóry. Jeden z nich umieszczę tutaj wewnątrz szuflady dla ładniejszego efektu, a drugi już za moment położę na półeczce. Gotową szufladę mogę wreszcie umieścić tu, gdzie trzeba. I za moment wezmę się za przymocowywanie uchwytu na lampki do wina. Przygotowaną wcześniej deseczkę do podtrzymywania wina zamocowałam tutaj. Teraz przykleję taką małą listewkę, dzięki której wina nie będą się wysuwały. Teraz pora na mały teścik. Zobaczymy, jak wygląda nasze winko na tym wyjątkowym miejscu. Pasuje. Pasuje, czyli wymiary dobrałam w porządku, jest ok. Niektórzy pewnie z Was pomyślą, że wina raczej tak się nie powinno przechowywać. Zdaję sobie z tego sprawę. Wszystko zależy od tego, jaki jest korek. Te z naturalnym powinny być odwrotnie, te syntetyczne mogą być sobie właśnie w takiej pozycji. Ale generalnie dla tych, którzy dość często zmieniają wystawę w swoim barku i te wina leciutko się przetasowują, nic nie szkodzi, jeżeli będą w takiej pozycji, jak ja zrobiłam. A jeżeli będziecie chcieć, to zawsze możecie odwrócić tą półeczkę, która podtrzymuje winko i będzie ok. Jak widzicie, ja już skończyłam wyposażać swój barek. Mam szkło, mam butelki, e, potrzebne elementy w szufladzie. Wszystko, co powinno znaleźć się w barku, to się w nim znalazło, ale jest tu jeszcze jeden dodatkowy element, o którym wcześniej nie wspominałam. Na pewno już go widzicie, tak, jest to podświetlenie L E D. E, To światło bardzo mi się podoba, dodało takiego ciepła, wydobywa tą czerwień i czerń. Wszystko się fajnie łączy w taką ciepłą całość, co z pewnością umili nam długie zimowe wieczory. Mam nadzieję, że podoba Wam się dzisiejsza metamorfoza i być może macie jakąś taką mało ciekawą szafkę w domu i zechcecie ją też przerobić na tego typu barek. Jeżeli tak, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach pod filmem. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.